Drodzy rodzice, dziś, w dniu naszego ślubu, chcielibyśmy z całego serca podziękować Wam za wszystko, co zrobiliście dla nas przez wszystkie te lata. Wasza miłość, wsparcie i mądrość były i są dla nas nieocenione. Dziękujemy Wam za Waszą cierpliwość i zrozumienie. Za to, że zawsze byliście, aby nas wysłuchać, doradzić i wesprzeć, nawet w najtrudniejszych chwilach. Wasza mądrość i doświadczenie są dla nas bezcenne.
Dziękujemy Wam za to, że daliście nam przykład tego, czym jest prawdziwa miłość. Wasza determinacja, oddanie i wzajemna troska stały się dla nas inspiracją, na podstawie której budujemy naszą własną relację. Dzięki Wam wiemy, że miłość jest siłą, która przetrwa wszelkie trudności.
Jesteśmy niesamowicie wdzięczni za wszystko, co dla nas zrobiliście i obiecujemy, że będziemy dalej pielęgnować ten dar waszej miłości.
Drodzy rodzice, dziękujemy Wam również za nasze rodzeństwo.
Krzyśku,
Wiktorze, dziękujemy Wam za wszystkie wspólne chwile, za żarty, zaufanie i za to, że zawsze byliście obok nas w dobrych i złych chwilach.
jesteśmy wdzięczni za waszą miłość i przyjaźń, która sprawia, że nasza rodzina jest wyjątkowa. Dziękujemy wam za to, że jesteście tutaj, aby świętować z nami ten wyjątkowy dzień. Wasza obecność jest dla nas niezwykle ważna.
Droga mamo, Twoja miłość, troska i wsparcie były i są dla mnie niewyczerpalnym źródłem siły i inspiracji. Dzięki Tobie nauczyłam się, jak kochać bezwarunkowo. Dziękuję Ci za Twoją niezrównaną cierpliwość, która nigdy nie zawiodła, nawet w najtrudniejszych momentach. Dziękuję Ci również za wszystkie te drobne gesty troski, za to, że zawsze byłaś obok mnie. Twoja obecność sprawia, że czuję się bezpieczna i silna i mam nadzieję, że będę mogła przekazać te same wartości mojej przyszłej rodzinie. Drogi tato, chciałabym skierować do Ciebie słowa pełne miłości i wdzięczności za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Twoja siła, męstwo i mądrość były dla mnie nieocenionymi przykładami, na których wzoruję się każdego dnia. Dzięki Tobie nauczyłam się, jak być uczciwa, pracowita i wytrwała. Dziękuję Ci za Twoje poświęcenie, wsparcie i życzliwość. Doceniam każdy moment spędzony z Tobą. Jestem wdzięczna za wszystkie nasze rozmowy i wspólne chwile, które zawsze będą dla mnie najcenniejsze.
Jestem dumna, że mogę być waszą córką.
Droga mamo, Twoja obecność i miłość były dla mnie najcenniejszymi skarbami, które kształtowały moje życie. Dziękuję Ci za Twoją niezłomną siłę i bezwarunkową miłość, która towarzyszyła mi przez wszystkie moje dni. Twoja troska, mądrość i ciepło sprawiały, że czułem się bezpieczny i kochany. Dziękuję za wsparcie i za to, że zawsze byłaś obok mnie, kiedy tego potrzebowałem. Doceniam każdy gest Twojej miłości. Drogi tato, jesteś dla mnie nie tylko ojcem, ale także wzorem, na którym zawsze mogłem patrzeć z podziwem i szacunkiem. Dziś, w dniu mojego ślubu, chciałbym wyrazić wdzięczność za wszystko, co dla mnie zrobiłeś przez wszystkie te lata. Dziękuję Ci za Twoje cenne rady i za to, że zawsze byłeś obok mnie. Jestem wdzięczny za wszystkie nasze rozmowy, za każdy uścisk dłoni i za to, że mogłem dzielić z Tobą wszystkie swoje radości i troski. Kochani rodzice, dziękujemy, że jesteście tutaj, aby dzielić z nami radość tego wyjątkowego dnia. Wasza obecność sprawia, że nasze serca są pełne radości i miłości.